Tragiczna śmierć Adama Pasiniewicza w wypadku samochodowym. Pasiniewicz zginął w wypadku samochodowym pierwszego lipca, mając zaledwie czterdzieści osiem lat. Wiadomość o jego śmierci wstrząsnęła społecznością, pozostawiając głęboką pustkę w sercach mieszkańców. Do tragedii doszło w okolicach nieistniejącej już wsi Szczerbanówka w powiecie sanockim. Adam Pasiniewicz prowadził Hyundai'a, jadąc w kierunku Cisnej. Na jednym z zakrętów, z niejasnych jeszcze przyczyn, stracił panowanie nad pojazdem. Samochód wypadł z drogi, uderzył w barierę, a następnie w drzewo, po czym stoczył się ze skarpy i przewrócił na dach. W wyniku tego strasznego wypadku pojazd został doszczętnie zniszczony, a Pasiniewicz zginął na miejscu. Adam Pasiniewicz był przewodniczącym Rady Gminy Komańcza od wielu lat. Jego nagła śmierć była wielkim szokiem dla mieszkańców i współpracowników. Na stronie Urzędu Gminy oraz w mediach społecznościowych pojawiły się liczne wyrazy smutku i żałoby. Pasiniewicz był niezwykle lu i szanowaną postacią, cieszącą się ogromnym zaufaniem lokalnej społeczności. Pasiniewicz był nie tylko politykiem, ale również oddanym działaczem społecznym, leśnikiem i pasjonatem historii. Był znany z odkrywania i dokumentowania nieznanych miejsc pamięci. Jego zaangażowanie w pracę na rzecz gminy było widoczne na każdym kroku. Dzięki jego inicjatywie i wytrwałości zrealizowano wiele ważnych projektów w regionie. Był niezastąpiony. Miał jeszcze tyle dobrego do zrobienia. Mówią znajomi. Jeszcze dwa dni przed tragicznym wypadkiem Pasiniewicz współorganizował obchody stupięćdziesięciolecia tunelu Łupkowskiego. Mieszkańcy wspominają go jako człowieka o wielkim sercu, który nigdy nie odmówił pomocy drugiemu. Tragiczna wiadomość szybko obiegła całą gminę, pozostawiając wielu mieszkańców w szoku i niedowierzaniu. Nie możemy uwierzyć, że nasz radny już nie żyje. Był człowiekiem pełnym energii, zawsze gotowym do pomocy. Jego nagła śmierć to ogromna strata dla naszej społeczności, mówili zrozpaczeni mieszkańcy Komańczy. Współpracownicy Adama Pasiniewicza również wyrazili swoje głębokie ubolewanie. Na stronie gminy Komańcza można przeczytać, jego zaangażowanie w pracę na rzecz gminy było widoczne na każdym kroku. Zawsze z ogromną pasją i determinacją podejmował się nowych wyzwań. Dzięki jego inicjatywie i wytrwałości zrealizowano wiele ważnych projektów. Przyszłość gminy Komańcza bez Adama Pasiniewicza będzie niewątpliwie trudna. Jego oddanie i zaangażowanie w sprawy lokalne były nieocenione. Społeczność Komańczy będzie musiała znaleźć sposób na kontynuowanie jego pracy i realizację planów, które miał na przyszłość. Wspomnienie Adama Pasiniewicza będzie żyło w sercach mieszkańców Komańczy, a jego wkład w rozwój gminy na zawsze pozostanie nieocenionym dziedzictwem. Jego śmierć to nie tylko strata dla rodziny i przyjaciół, ale dla całej lokalnej społeczności, która straciła oddanego działacza i lidera.